Cześć, witam Was na kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać prawdziwą perełkę, czyli topowy kij od Handinga, model Blast. Jest to najwyższa półka tej marki. No już po samym opakowaniu widać, że żartów nie ma. Wędka przychodzi do nas właśnie w takiej twardej tubie, która jest wykończona jako skórą, na której mamy tutaj wyszywane logo marki, nazwę modelu. No wygląda to naprawdę premium. W środku jest oczywiście nasz blaścik. No pierwsze wrażenie, jakie robi ta wędka, jest niesamowite. Jest pięknie wykończona. Taki nowoczesny design. Wszystko jest z najlepszych komponentów. No sam blank jest zrobiony z węglowych mat Toray T1100, 40 ton i 30 ton. Naprawdę to jest wysoki poziom. Ciekawostką jest, że wszystkie komponenty są autorskimi elementami handinga, no z wyjątkiem jednej małej przeloteczki szczytowej. Do testu wybrałem model kija o długości 1,98 m. Ten kij waży 110 gramów, ciężar wyrzutu to jest 7,21, moc blanku to jest medium, a zalecana wytrzymałość linki to jest od 8 do 14 lb, czyli tak mniej więcej od 4 kg do 6,5. No zobaczmy, jak to ten kij wygląda z bliska, przyjrzyjmy się jemu. Dolnik w tej wędce jest zielony, a dolna część wykonana jest z karbonu. Bardzo podobna jest wędce Handing M1, natomiast tutaj widać, że to komponenty są premium i są dużo lepsze. Tu uchwyt kołowrotka karbonowy, taki ergonomiczny, bardzo dobrze leży w dłoni. Mam jeszcze nakrętkę aluminiową, taka odchudzona jest, no pasuje stylistycznie do całości. Tutaj wędka opisana jest, jaką mam i wszystkie jej parametry. No i teraz blank do pierwszej przelotki widać krzyżowy oplot, czyli ten blank będzie miał zapas mocy. Pokazuje nam się przelotka, sama przelotka to projekt Handinga, karbonowa rama, ceramiczny pierścień. No wygląda to innowacyjnie, no i ładnie. W sumie mamy 8 tych innowacyjnych przelotek karbonowych Handinga. No, za wyjątkiem przelotki szczytowej, której, jak już wspomniałem, jest Fuji. No, wygląda to kosmicznie, no, przepiękna jest ta wędka.
Jak widzieliście, wędka wygląda świetnie wizualnie. A teraz sprawdźmy, jak wygląda jej ugięcie pod obciążeniem. No jak współpracuje z różnymi przynętami o różnej gramaturze. Warto tutaj wspomnieć, że na kołowrotku mam nawiniętą plecionkę 14 LB. Jej ugięcie wygląda tak. Zacznijmy od przynęty ważącej około 8 gramów. Na szczytowce widać opad, może nie bardzo wyraźnie, ale szczytówka odbija, kiedy przynęta styka się z dnem. No, wędka ładuje taką przynętę bez najmniejszego problemu. Kolejną przynętą jest Predator ważący z główką jigową około 13 gramów. No i tutaj wszystko jest idealnie. Następnie sprawdźmy woblera 11 cm, 15 gramów. Jest to Ito Shiner ze sklepu Meredith, bardzo dobry wobler zresztą. No, leci bardzo daleko, jak widzicie. No i świetnie się czuję tą wędką. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził mojej kultowej przynęty Westin Shadfish 12 cm na główce 5 gramów. Opad widać idealnie. Ładowanie wędki jest też świetne. Na koniec założyłem kopyto, czy to Predatora ze sklepu Spinpoler, ważącego z główką jigową 24-25 gramów. No i wszystko opad widać, dobrze ładuje wędka. Spokojnie można by było założyć coś większego, chociaż ja raczej tego robić nie będę. Jak widzieliście, wędka wykonana jest bardzo starannie, z najlepszych i wysokiej jakości komponentów. Jest szybka, z zapasem mocy. Innowacyjne przelotki handinga robią ogromne wrażenie. Uchwyt jest bardzo wygodny. Moje pierwsze odczucie, jak ją rozpakowałem, że to będzie taki wędka do twitchingu i rzeczywiście muszę powiedzieć, że chyba bardzo fajnie się będzie ją szarpało woblery. Pozostaje mi tylko sprawdzić woblery 13 cm. No one ważą co prawda 25, około 25 gramów, więc zrobię to <laughs> na razie ostrożnie, chociaż ta wędka wytrzyma. No i pozostaje mi najważniejszy wykonać test na żywej rybie, jak wędka blank przenosi brania, jak zachowuje się podczas holu. No ale to zrobię już w następnym filmie, jak tylko oczywiście te ryby będą brały. W każdym razie pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Cześć!